I see you. Forget the Lotus. Grineer are your masters.
Excellent. Please report to my lab for reconstruction.
Another dead Tenno. Tenno, are you ready for a sacrifice?
Siemanko, jestem XJ-joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe i witam was bardzo serdecznie w piątym odcinku mojej serii z bossami. W poprzednim odcinku prezentowałem wam, jak pokonać jednostkę Raptor oraz generała Sargasa Ruka. O, momencik. Czy ja przypadkiem w tym odcinku nie nazwałem go Sargusem Rukiem? O, chyba tak. To bardzo przepraszam, to jest generał Sargas Ruk. A w tym odcinku zajmiemy się Tyl Regorem. Jeżeli chodzi o Warframe, które bym polecił właśnie na tego bossa, no to tak, no znowu, jak widzicie, Mesa, bardzo dobrze się na niego sprawdzi. Poza tym, no tak standardowo, Rhino, Nova na spowolnienie, na pewno nie na przyspieszenie, ponieważ ten boss jest bardzo szybki, skacze z punktu na punkt jak właśnie maniakalni Grineer, których tutaj też między innymi na Uranie spotkamy oraz w czasie walki z tym bossem. W każdym razie właśnie coś, co spowolni, czyli Nova na slow, Rhino, Titania, Excalibur też może oślepić, Titania, Chroma oraz także no właśnie Frost. Tak jak wspominałem, cokolwiek byleby spowolnić tego bossa. Oczywiście też powinien się tutaj dobrze sprawdzić Mag. I to chyba byłoby na razie na tyle z Warframe'ów, które polecam na tego bossa. A teraz zobaczmy, jak wygląda właśnie walka z nim. Aha, i to jest boss przede wszystkim, który walczy w zwarciu, więc trzeba też uważać, jeżeli idziemy mesą, żeby nie dać mu się zaatakować, ponieważ gdy jesteśmy na sortii, on może nas dosłownie jednym uderzeniem powalić.
First you, Tenno. Next, your Lotus.
Dokładnie. Najpierw ty, a później się zobaczy kto.
This is for the Tube Men.
No, o. No, daj mi się oznaczyć, daj mi się oznaczyć. Dobrze, i to jest boss też taki trzyetapowy.
Gonna pull this ocean down on us if I have to.
Po zadaniu mu jakiejś części obrażeń, o, on sobie tutaj najpierw skacze i niszczy tutaj tą szybkę, przez którą wlatuje woda. I teraz mamy tutaj, o, właśnie takie bajorko. No, <laughs> takie po prostu pole z wodą, w które jak wpadniemy, to będziemy musieli się przy pomocy Archwinga wydostać. I tutaj właśnie latają już mi maniakalni Grineerzy.
Trzeba ich zniszczyć, żeby kontynuować walkę z Tyl Regorem. Dobrze, po kilku strzałach znowu Tyl ucieka, tym razem wskakuje tutaj na górę i na tą półeczkę też właśnie warto już sobie w tym momencie skoczyć, zanim on właśnie wybije tę szybę, ponieważ tutaj jak widzicie właśnie już poziom wody bardzo się podniósł i woda jest naelektryzowana i po wskoczeniu do niej dostajemy obrażenia od elektryczności, więc trzeba się jak najszybciej wydostać z tej wody.
Nowhere left to hide. Nowhere left to run.
I warto też uważać na tę pompę, ponieważ ona tutaj tworzy taki prąd raz na jakiś czas, który właśnie do tej wody naelektryzowanej może nas zepchnąć. Ale coś teraz nie chce zadziałać. Znowu wybijanie przeciwników, znowu czekanie. Nie wiem, pompa mu się zepsuła, czy co? O! Teraz, o i jak widzicie, właśnie pompa mnie chciała zepchnąć. Tyl Regor już się pojawił. Wypuścił mi gal. I co to było? Stalowe włókna, o ile się nie mylę?
Nice work taking down the VIP. Now get to extraction.
A, i też taka nowość, no akurat tutaj jest coś teraz... W poprzednim nagraniu coś się pokiepściło i nie mogłem go nawet wyrenderować. Po prostu program do montowania filmów mi się totalnie zaciął. A w międzyczasie do gry weszło coś takiego, że o, tutaj widzicie jest taki słupek, jakby był jakiś moc, coś czego nie podniosłem, ale to jest znak Tyl Regora i właśnie po zabiciu każdego bossa dostajemy taki znak na pierś, który możemy sobie założyć na frame'a. I teraz widzimy, że on po prostu zawsze wylatuje. No, jak już raz się taki znak podniesie, to już później się tego znaku nie da podnieść, ale po prostu jest. Taka dodatkowa ciekawostka. I jeżeli chodzi o to, co właśnie możemy zdobyć z tego bossa, zobaczmy, co tu mi wyleciało. A nie, to zdobyłem w czasie docierania do bossa. Stalowe włókna, tak, oraz gal. A jeżeli chodzi o pozostałe przedmioty, które możemy zdobyć, są tutaj do zdobycia trzy mody brązowe. Są to właśnie stalowe włókna, prawdziwa stal oraz witalność, na które jest po 25,81% szans, oraz trzy mody srebrne, żadnych złotych tym razem. Jest to krioamunicja, zabójczy pęd oraz wstrząsający dotyk, na które mamy po 7,52% szans.
Gal wydaje mi się, że jest nagrodą tak jakby gwarantowaną od Tyl Regora, tak samo jak znak Tyl Regora. I podobno też tutaj widzę na wiki, że jest szansa nawet na ogniwo Orokin w wysokości 2,58% szans. Jeżeli chodzi o Warframe'a, którego części możemy zdobyć po zabiciu Tyl Regora, są to części do Equinox, Equinox, zależy jak chcecie nazywać tę postać, ja preferuję właśnie nazwę Equinox. I tak jak już wspominałem w mojej serii Warframe od A do Z w czasie prezentacji tej postaci, jest to postać, do której części są najcięższe do wydropienia, ponieważ jest ich aż 8. Są to aspekt dnia, powłoka dnia, neuroptyka dnia i system nocy oraz aspekt nocy, powłoka nocy, neuroptyka nocy oraz system nocy, czyli jest to właśnie 8 części. I jeżeli chodzi o procentową szansę na zdobycie ich, to na schemat aspektu dnia i aspektu nocy mamy po 11,28% szans, a na pozostałe części, czyli powłoka dnia, powłoka nocy, neuroptyka dnia i nocy oraz system dnia i nocy jest po 12,91%. Więc jest troszeczkę biegania na tego bossa, ale oczywiście wszystko, jeżeli mamy odpowiednio dużo cierpliwości, jest to jak najbardziej do zdobycia. Zapomniałem zupełnie o lokalizacji. Jeżeli chodzi o Tyl Regora, spotkamy go na Uranie na misji Titania. Dokładnie Titania, tak jak nazwa postaci, której używałem poprzednio do pokonania generała Sargasa Rooka. A tymczasem widzimy się przy kolejnym bossie. I jesteśmy przed wejściem do następnego bossa. Jest to Sfora Hiena albo Hyena, jak kto woli. Są to takie robociki podobne trochę do Jackala, ale mniejsze. Zaraz zresztą zobaczycie, jak to wygląda. Występują 4 rodzaje tego przeciwnika. Na zwykłej misji, na takiej jak ja teraz jestem, na mapie solarnej, bez żadnego sortii i tak dalej, możemy napotkać na dwie różne wariacje tego bossa, a na sortii napotykamy na 3 wariacje i są to po kolei. Hyena LN2 to jest hiena o kolorze białym i ona posiada silny atak w zwarciu z aurą spowalniającą, czyli po prostu w momencie, gdy się do niej zbliżymy, nasze ruchy zostaną spowolnione. Hyena NG jest to żółta hiena. Ciężki atak obszarowy z aurą odporności na ogień, więc raczej Ember na nią nie za bardzo zadziała, a jest to najczęściej pojawiająca się hiena. Jest to taki jakby lider tych wszystkich hien, ani żadna broń, która ma jakąś statystykę ogniową, atakuje ogniem, no raczej nie zadziała na nią. Kolejna, trzecia to jest Hyena PB. Ona ma kolor zielony, atak dalekiego zasięgu z aurą regenerującą tarczę, czyli po prostu pozostałe hieny. No o, ta hiena atakuje nas z daleka i jest w stanie zregenerować tarczę pozostałym hienom. Oraz taki najgorszy typ hieny, który jest najbardziej irytujący, jest to Hyena TH. Jest to hiena niebieska, ładowane ataki z wyssaniem mocy i aurą zakłócającą chód. Czyli w momencie, gdy jesteśmy blisko tej hieny, o, ja jeszcze nawet zaprezentuję tej, to umiejętności są nasze automatycznie anulowane oraz obraz po prostu ulega zakłóceniu. No zobaczymy, czy akurat w tym zestawieniu na nią trafię. Jak widzicie, ja sobie wziąłem na ten zestaw bossów Inarosa, który jest właśnie bardzo dużo w stanie, jak już wcześniej wspominałem, wytrzymać. Będę używał broni białej do pokonania tego przeciwnika. Kolejna sprawa to to, że o, na przykład kolejnym frame'em, który się bardzo fajnie sprawdzi, jest Mesa, ale trzeba już bardzo szybko wtedy zaatakować z daleka, żeby na przykład niebieska hiena nie zdążyła do nas dotrzeć i nam wyłączyć skilla, bo później będzie już naprawdę ciężko. Podobnie też właśnie przydatny jest Rhino na tupnięcie, żeby spowolnić te wszystkie, zwłaszcza tą hienę TH. Nowa, która osłabi i też spowolni wszystkie te hieny. Excalibur, Mag oczywiście jest bardzo przydatny. Co tam jeszcze? Excalibur, Mag, Mesa, Titania, Rhino, Chroma, Inaros. No i Nyx też na pewno się może tutaj przydać. Właśnie też na wielu bossów, których możemy atakować właśnie bronią białą. Nyx jest też bardzo fajnym właśnie wyborem, ponieważ w swojej bańce absorpcji z modyfikacją nie zadajemy żadnych, nic nam nie zadaje żadnych obrażeń, a my jesteśmy w stanie wszystko dookoła atakować. Ale zobaczmy, jakie hieny tutaj mamy. O, jest hiena zakłócająca obrażenia oraz hiena spowalniająca. Biała i niebieska, zaraz, o, widzicie, jestem lekko spowolniony i już właśnie hiena niebieska, o, zakłóca mi chód, zabrała mi całą energię. Ale no, dobra, akurat umiejętności mi nie nie anulowała, ale jak widzicie, o, tej hiena biała spowalniam jej, używa też ataków lodowych. Ale szybko się z nimi tutaj rozprawiłem, bo to nie są wrogowie z setnym poziomem na sortii. Lecz też są w stanie, no, troszeczkę uprzykrzyć życie. Mam nadzieję, że zdobyliście troszeczkę informacji na temat Tyla Regora oraz Sfory Hien. Może właśnie ten materiał był dla was przydatny. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach, czy są jeszcze jakieś filmiki, poradniki, które mógłbym dla was nakręcić. A tymczasem ja się z wami żegnam. Widzimy się przy kolejnych bossach. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć! Ojej, nie tak do końca, bo zapomniałem zupełnie o dropie z Hien. Z tego bossa możemy zdobyć Lokiego. Standardowo blueprint do Lokiego, schemat do Lokiego możemy nabyć w markecie za kredyty, a tutaj zdobywamy części do postaci. Standardowo na powłokę i neuroptykę mamy 38,72% szans, na systemy 22,56%. Z pozostałych przedmiotów, jeżeli chodzi o mody, są dwa mody brązowe, szybki magazynek i prawdziwa stal, na które mamy 22,76% szans. Jeden srebrny mod, jest to północny wiatr, na który jest 13,27% szans oraz złoty mod mistrz złodziejski, na który jest 1,21% szans dropa oraz mamy też szansę na zdobycie ogniwa Orokin z szansą 2,58%. I tym razem to na pewno jest na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeszcze raz do zobaczenia przy następnych bossach, w kolejnym po prostu odcinku. Trzymajcie się. Cześć!